Pewnego dnia twoja mama już do ciebie nie zadzwoni. Pewnego dnia będziesz żałować, że nie spędziłeś z nią więcej czasu. Pewnego dnia przestanie mówić ci, żebyś przestał żartować. Pewnego dnia nie będzie już dawała ci rad, które uważa za najlepsze dla ciebie. Pewnego dnia dom, w którym zawsze czekała na ciebie z ciepłą filiżanką kawy, stanie się pusty. Pewnego dnia jej głos zniknie w ciszy. Pewnego dnia pozostaną tylko wspomnienia. Czas ucieka, na nikogo nie czeka. I tego dnia poczujesz pustkę tak głęboką, że nic i nikt jej nie wypełni.